Myśli się o tym, kiedy wyjdzie ostatni klient i jak długo jeszcze będą przychodzić.
Nie. Nie, staram się szanować te osoby, które pre- pracują w ten świat, żeby ich odciążyć.
Ogólnie migam się od pracy jak się da.
No są to chwytliwe hasła zawsze. W okresach kampanii, a wiadomo, że zbliża się, prawda?
Socjalistycznych było w sobotę do, do, do trzynastej sklep i wszyscy wytrzymali przez niedzielę.
Nie, ludzie nie chodzili głodni wtedy?
Nie.
Jak widzicie, przygotowania do świąt trwają i dzisiaj zapytamy o to, czy mimo pracującej Wigilii Polacy wyrobią się z kolacją i czy pomysł wolnej Wigilii za rok jest słuszny. Zapraszam do oglądania. E, robi pani zakupy w dzień Wigilii?
Nie.
Nie robi pani?
Nie.
Wszystko przed?
Przed, staram się mieć wszystko przed, żeby też mieć czas na uszykowanie tej Wigilii.
Mhm, to już od rana pani wstaje i wszystko szykuje?
Tak, dzień wcześniej trochę już to, co można.
Nie. Nie, staram się szanować te osoby, które pre- pracują w ten świat, żeby ich odciążyć.
No, we Wigilię to bardzo rzadko zakupy robimy.
Ale jednak.
No, chyba że tam coś wyjątkowo braknie, to się coś tam wykupuje.
Przyrządzanie posiłków i tak dalej, a już żadnych zakupów we Wigilię nie.
A robił pan zakupy w dzień Wigilii, dwudziestego czwartego grudnia?
Chyba jeszcze nie.
Nie robi pan zakupów w Wigilię? Nie musi pan jeszcze dokupić, nie wiem, brakującego majonezu na przykład?
Nie, żona zawsze wszystko kupi, także nie ma problemu.
A jaki pan wybiera majonez na, na Wigilię? Do sałatki jarzynowej?
Winiary.
Winiary, no czyli lokalnie, dobrze. I jak się pani zapatruje na pomysł wolnej Wigilii? Czy pani...
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Polakom się należy ten dzień wolny?
Tak, oczywiście.
No myślę, że jednak jeszcze powinni zarabiać, no mimo wszystko, że no jeszcze są ludzie, którzy pracują w handlu, którzy tej jeszcze tej, tej możliwości potrzebują.
Moim zdaniem mogłaby być wolna, bo e, chodzi o to, że w zakładach pracy to tak, do dwunastej robią, czasami weźcie sobie wolne i tak mieliśmy urlopy, mamy wypisane. Przeważnie kobiety mają, bo one muszą tę kolację uszykować, a tak to muszą iść do pracy, no, no bo nie wszyscy mają wolne.
Dla tych, co e, obsługują, e, w sklepach pracują, no to wiadomo, że przydałoby się dzień wolny, a dla pozostałych...
Wolna, absolutnie wolna powinna być od pracy. Czasami.
Czasami? A to, to... Myślałem, że to jak to jest, że w parzysty rok tak, w nieparzysty nie?
Nie. <laughs> I... <laughs> Nie. Zawsze do tej pory obchodziłem.
W mojej ocenie powinno to być dzień wolny, ponieważ to jest dzień rodzinny, e, spędzony w atmosferze świąt i tego klimatu świątecznego, a nie, że jeszcze musimy iść do pracy, gdzie wiadomo, że w pracy i tak myślimy, co tam zrobić, przygotować, co kupić, jakie zakupy zrobić.
Ale pewnie zakładam, że ma pani dzieci, pewnie jakichś wnuków może, czy jacyś rodziny.
Dorosłe.
No i, ale pracują w niedzielę, czy znaczy w Wigilię?
No tak.
Pracują w Wigilię.
Tak, córka.
Mhm.
Córka by, jeżeli, jeżeli to wypada jej zmiana, to pracuje.
Mhm. Co, chciałaby mieć wolne?
Nie, myślę, że tak.
Mhm.
<laughs> Myślę, że tak. Ona by chciała mieć wolne. No nie ma i też musi się pogodzić. Zresztą ma dobrego męża, to jej też podszykuje.
Mhm. Pana jak to jest? Pan nie musi pracować w Wigilię, czy...
No ja raczej nie pracuję.
Okej.
Chyba że się zdarzy coś naprawdę, że trzeba coś zrobić, nie?
Mhm.
Ale ogólnie migam się od pracy jak się da. A pan pracuje?
No ja chyba tak, będę pracował, no.
Aha, i nie przeszkadza pan, to panu?
No wie pan, no, wie, jest jak jest, młody jestem, więc mogę pracować, nie?
Są takie zakłady pracy, co dawają wolne we Wigilię, pomimo że nie było decyzji, a dawają, dawali wolne, nie? Także
To czemu nikt wcześniej na to nie wpadł?
No to trzeba by zapytać polityków niestety, bo no są to chwytliwe hasła zawsze w okresach kampanii, a wiadomo, że zbliża się, prawda?
Mhm. Mhm.
Ja.
Odebrać jeden dzień wolny na koszt Wigilii, czy zrobić kolejny dodatkowy dzień?
Kolejny dodatkowy dzień.
Mhm.
Ja bym wolał kolejny dodatkowy dzień, bo kiedyś było mniej pracy i też się dawało znowu, a teraz jest duży nacisk na sklepy, to wszystko jest, wie pan, jak się popracuje trochę w sklepach, się popatrzy i popatrzy się na pracowników, jak oni muszą zasuwać, to nie jest wcale tak fajnie, bo co innego chodzić gdzieś coś tam robić delikatnie, a co innego osiem godzin przenosić towar na półkach.
Mhm. Mhm. Pojawia się pytanie, czy zrobić Wigilię wolną jako kolejny dodatkowy dzień wolny, czy odebrać jakiś dzień wolny, który jest teraz. Mówią się o pierwszego maja.
Nie mam, nie mam na to, na ten temat zdania.
Zdania.
Nie, bo jestem na emeryturze, <laughs> więc...
Okej. Czyli pani po prostu i tak ma wolne, i tak ma wolne.
Tak, mam wolne, cieszę się z tego, co mam.
To nie będzie jakoś, nie wiem, obciążające dla budżetu państwa, bo strona taka bardziej wolnorynkowa, liberalna mówi o tym, że, że jednak ludzie powinni pracować w ten dzień.
Ale są też głosy ekonomistów, którzy mówią, że to również generuje zyski, ale w okresie późniejszym.
Mhm.
Pracownicy są bardziej wypoczęci i, i ta praca jest bardziej wydajna.
A handlowe niedziele, co pan sądzi o tym?
Nie jestem za handlową niedzielą.
Ani jedną.
Ani jedną.
Nie.
Nie, no co ja mam iść kupić? To, co mam kupić, to kupuję w tygodniu. No po co ja bym miała pójść w niedzielę do sklepu? Nie, nie.
Jako ktoś kupujący, to oczywiście niedziele handlowe są fajne, nie? Ale jako ktoś sprzedający, absolutnie nie. Bo taka prawda, że to wszystko zależy od punktu widzenia, nie?
No tak.
Jak się na coś spojrzy.
Polacy muszą e, chyba się nauczyć tego, żeby jednak e, te zakupy robić wcześniej, planować i tak dalej. Wiadomo, że jeżeli jest to dzień, e, niedziela handlowa, to, to wtedy wszyscy hurtem ruszamy do, do, do centrów i tak dalej, ale myślę, że tak jak jest teraz, jest okej.
Niedziela, bo takie osoby, które pracują w handlu, one dosyć całe dni przebywają, większość są w pracy i, i też mają rodziny, dzieci, męża i tak dalej. I żadna niedziela nie powinna.
Ale też by było więcej zmian dla takich ludzi, którzy pracują. No może by zamiast niedzieli wolnej by mieli na przykład wtorek wolny.
Nie, nie.
Nie, mimo wszystko nie. Stanowi- stanowisko jest konkretne.
Dokładnie.
Niby pracy nie ma, tak? Bezrobocie się robi, a, a, w, a w niedzielę pracować. No to jest wykorzystywanie moje, moim zdaniem to jest w niedzielę to, żeby supermarkety zachodnie miały dochód, bo wtedy lecą tam, nie?
Mhm.
Czy to Kaufland jest, czy yy, Lidl, tak, różne takie te supermarkety, które prywaciarz by mógł sobie w niedzielę otworzyć sam od siebie jako gospodarz, żeby parę złotych zarobić, to wszystko idzie, leci, wszyscy lecą do, wie pan, do, do wielkiego tego.
Czy inne Lidle. Do wielkiego dyskontu.
Dla mieszkańców ok, dla handlowców nie za bardzo.
Co druga niedziela oczywiście dla osób chętnych, które mają zamiar pracować, z odpowiednim wynagrodzeniem oczywiście, no szczególnie w okresach wakacyjnych przecież bardzo dużo młodzieży czy studentów sobie do, dorabia.
Mhm. No tak, te weekendy są dla niektórych zbawienne, nie?
Tak, bo, bo czasami są to pieniążki potrzebne na, na dalszą naukę, na studiowanie, na, na korzystanie z jakichś też jeszcze dodatkowych przyjemności.
Teraz.
Uważam, że jest tyle wolnego, no nie mówię za tych, co pracują, ale ja jestem na emeryturze, w związku z tym mam dowolny czas, żeby iść, kupić i nie chodzić w soboty żadne.
Mhm.
No mogłaby być jedna.
Chociaż jedna w miesiącu.
Tak.
No przed chwilą rozmawiałem z panem, powiedział dwie w miesiącu.
No wie pan, jeden tak, jeden tak, ja to ja bym chciała bez, teraz powiem bez mikrofonu, bez, bym chciała dwie emerytury w miesiącu.
Mhm. A, ta Wigilia będzie jeszcze pracująca, ale już za rok wszyscy, którzy muszą pracować w ten dzień, będą mogli sobie odpocząć. A ty jak uważasz? Powinna być wolna? Podziel się tym w komentarzu i oczywiście nie zapomnij o lajku, subskrypcji i dzwoneczku. Cześć!